W niedzielę 27 maja bieżącego roku na sierpeckich Glinkach odbyły się zawody wędkarskie z okazji Dnia Dziecka. Organizatorami zawodów było Sierpeckie Stowarzyszenie Wędkarzy Karp. Już przed godziną 8 teren nad zalewem Glinki zaczął się szybko zapełniać, gdyż przybywali najmłodsi wędkarze w towarzystwie rodziców i opiekunów.
Super.
Organizatorzy zawodów postarali się, by każdy z uczestników był zadowolony. Na każdego młodego wędkarza czekały zatem wata cukrowa, słodycze czy kiełbasa z grilla. Sponsorzy zawodów przygotowali szereg bardzo cennych nagród. Pośród nich wędki, kołowrotki, spławiki, wszystko dla młodych wędkarzy.
Warto dodać, że akwen, na którym odbywały się zawody, jest pod kuratelą Sierpeckiego Stowarzyszenia Wędkarzy Karp, zaś jego członkowie dbają o to, by nie zabrakło w nim ryb.
Zawody Sierpeckiego Stowarzyszenia Wędkarzy Karp dobiegły końca. Mamy wyniki, mamy puchary, mamy nagrody, mamy dyplomy i kupa wielkich niespodzianek. Po wręczeniu nagród zapraszamy oczywiście na łódkę. Pływamy sobie za darmo, do woli, pogodę mamy wspaniałą, także młodzi z opiekunami mogą sobie spokojnie wędkować. Zanim wręczymy nagrody, chciałbym podziękować sponsorom dzisiejszych zawodów, bo na pewno stowarzyszenie nie dysponuje takimi środkami, żeby zorganizować tak wspaniałe nagrody. Dlatego chciałbym tutaj szczególnie podziękować sponsorom, czyli Aktywne Centrum z panem prezesem Jarosławem Żmijewskim, który dzisiaj tutaj przybył do nas, żeby wręczyć nagrody, z panem Lipińskim, prezesowi Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Sierpcu, panu Grzegorzowi Gańko, tak? Tak. Następnym sponsorem jest Stara Strzecha, producent wędlin, który nam przygotował wspaniałe kiełbaski i kaszanki i obsługę. Stowarzyszeniu Serce Sercu, które przygotowały z kolei watę cukrową. Pyszna, słodka, tak? <laughs> Hurtowni Mrożonek Śnieżka oraz panu Ryszardowi i Ewie Pilarskim, którzy zafundowali nam lody na dzisiejszym dniu.
Proszę Państwa, no, następnym sponsorem jest sklep wędkarski. Pana Śniegoty, który tutaj też ufundował wspaniałe niespodzianki dla najmłodszych uczestników tych zawodów, czyli najmłodsza dziewczynka i najmłodszy chłopiec. Nie wspomnę o wodniakach, którzy tam są na wodzie już, nie ma ich tutaj z nami, ale bynajmniej jest to szkółka.
Firma Magic.
To może Tomek przedstawisz.
Nie, ja
Szkółka Magic. Szkółka pływacka Magic, która zajmuje się kształceniem dzieci i dorosłych również w pływaniu i w ratownictwie, tak? <clears throat> Proszę Państwa, moja pamięć już jest zawodna, ale bardzo przepraszam, nie wymieniłem dwóch nazwisk. Również podziękowania dla pana Stachurskiego i dla pana Malinowskiego z Aktywnego Centrum, którzy również dołożyli się do tych wspaniałych nagród. Także naprawdę serdecznie dziękujemy i zapraszamy na przyszły rok, bo co roku naprawdę będziemy organizować zawody w podobnym stylu, a może możliwe, że jakieś jeszcze większe atrakcje będą dla dzieciaków. Proszę Państwa, ja bym na tym zakończył, a poprosiłbym kolegę Waldemara o ogłoszenie wyników dzisiejszych zawodów.
Może zaczniemy od kategorii dziewcząt. Miejsce trzecie w dzisiejszych zawodach zajęła Olga Jagielska.
Prosimy.
No i nie wiem, jak to uniesiesz, proszę sobie.
To jest trzecia.
Piękna ryba. Czapkę na głowę nie sugeruję na razie. Proszę.
Trójkę trzeba zrobimy.
Chyba poproszę o pomoc kogoś starszego, prawda?
Tak, opiekuna może poprosimy.
Jest ktoś tutaj? Opiekun?
Tak, dziewczynki.
Bo chyba nie damy.
Prosimy o opiekuna Oli.
O, proszę bardzo. Dziękujemy bardzo i gratulujemy.
Dziękujemy.
Nie, nie odchodźcie, bo trójką staną potem. Nie odchodźcie. Bo jak trójka będzie.
Drugie miejsce zajęła Ola Strześniewska.
Ola Szcześniewska.
Olu, moje gratulacje. Będzie łatwiej zabrać.
Wszyscy tyłem do kamery.
Tak, dobra.
I pierwsze miejsce w kategorii dziewcząt zajęła Weronika Salak.
Ola, nie odchodźcie, nie odchodźcie. Zostańcie. Zaraz zrobimy trójkę.
No do kamery, do kamery, nie?
Dyplomik proszę.
Dla tatusia cukiereczka.
Proszę.
Na osłodę.
Nie, proszę, gratuluję. To wręczę tatusiowi.
Teraz się odwrócimy, tu niech staną twarzą.
W kategorii chłopców trzecie miejsce zajął Maciek Woźniak.
Gratulacje, Maciuś. Bardzo proszę, statuetka.
Och, kurde.
Dasz radę, Maciuś?
A gdzie masz opiekuna?
A nie masz pomocnika?
O, a tata zajęte, ma wszystkie ręce. O.
I stań tu z boku. Gratulacje.
Super.
Tak, potem do wspólnego zdjęcia też staniecie tak jak dziewczynki.
Drugie miejsce zajął Adrian Kukowski.
Teraz zrobimy wspólnie. Tak. Nie, nie odchodźcie, nie odchodźcie.
Oj, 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 nie dasz rady, co?
Opiekuna prosimy. Bo się nie zabierze może chłopak.
Najpierw zacznę od statuetki. Gratuluję i poproszę opiekuna. O, oddam te nagrody. Gratuluję. Gratuluję. Gratuluję.
Suńcie się.
Kochani, odsuńcie się, bo musimy się tylko
Pierwsze miejsce w kategorii chłopców zajął Marcin Jaworski.
O, Marcin. Gratulacje. Bardzo proszę.
Prosimy ładnie też.
Siostra.
Kilka i już mamy wszystko. Dobrze.
Dwie słodkie nagrody dla najmłodszych uczestników naszych zawodów ufundowane przez sklep wędkarski pana Tomka Śniegoty. Zapraszamy po odbiór nagrody Maję Dudzińską.
Maja, prosimy.
O, jest Maja.
Jest Maja.
Najbardziej zadowolona.
Jaka odważna.
Wręczymy to wspólnie.
Tak.
Proszę.
Kochani, bardzo proszę.
Chyba może to chyba ty weź to, a resztę weźmie tata.
Tatuś pomógł.
A pokaż Maja buzię. Maja, odwróć się do nas.
Chyba tatę poprosimy do dyplomu.
No, o, odwróć się Maja.
O!
Wszyscy są prócz
Maja.
Maja, ale jeszcze długopis dostałaś, żeby się podpisała, wiesz?
Mai.
I tu jeszcze jakaś drobna niespodzianka.
A to przecież ona jest tu bohaterem.
Tak.
No.
Dla ciebie.
Dla ciebie, dla ciebie.
Ale nie podpisać, nie, to będziesz miała już.
Nie, to już dla ciebie, możesz się podpisać.
Autograf.
Kalkulator.
Maja, jeszcze na autografy przyjdzie czas. Maja, idziesz.
Dobrze. No, no. Poczekajcie, poczekajcie, wszystkich wyróżnionych zrobimy jeszcze, poczekajcie. Tak.
Najmłodszym zawodnikiem, który odbierze słodką nagrodę, jest Kacper Puszcz.
Puszcz, Kacper. O, jest Kacper.
Moje gratulacje. Kacperku, zobacz, piłę masz. Proszę bardzo, to też. To też fajne. A tu zobacz. I dyplom jeszcze.
No, ojej, ojej.
Piłę trzymaj. Tutaj.
Jeszcze batonika.
I batonika.
O!
All inclusive pełen.
Full service.
Full service, pen all inclusive.
Bardzo dziękujemy wszystkim za udział w dzisiejszych zawodach. Zapraszamy na resztę atrakcji i zapraszamy za rok.
Wspólne zdjęcie, tam na brzeg.
I na szybę tu nie stajemy. I tam siedzenie jest całe, no. O, i dużego. Dawaj, i tam dużego.
Dobra, dwóch z tyłu, dwie osoby z przodu.
No,
Wydaro, wody nie dmucha. O, dmucha. Dobra.
Zobacz, jak Wikusia pływa.
Frajda dla dzieciaków, nie?